Na samym dnie morskiej głębiny, tam gdzie już żadna kotwica nie sięga i którego nigdy nie ogląda oko ludzkie, leży podmorskie królestwo.
Stop. A
Siema, jestem Cliffordon, a ze mną są... No nie wiem. <laughs> Jakie macie niki w ogóle?
Szymkur?
Mikilegia.
A czemu miki Legia?
No no bo...
Bo on jest zalegowany. Kurde.
Nie, mogę opowiedzieć historię swojego niku?
No, no.
No,
Daj, na, po na początek walnij.
no to byłem sobie tego, no byłem młody i nie miałem pomysłu na nick, no to nazywam się Mikołaj, to nazywam się Miki, lubię, że Legia, no to Legia, ale później miałem inny pomysł na, pomysł na nick, ale nie mogłem zrobić drugiego konta na Minecraft kropka net, no to już tak zostało.
A ty masz oryginalnego.
No.
On nie ma oryginalnego.
Mam.
Ty miałeś, tylko sobie dokupiłeś takie... Śrutu tu tu.
A wiesz, co to jest znaczy oryginalny?
Ja?
Eee... <laughs> Okej, mniejsza z tym. <laughs>
No to trzy, dwa, jeden mów.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
Siema, jestem Cliffordon, a ze mną jest dzisiaj trzy kur...
Stój, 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 stój! Stój, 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 stój.
siema, jest Fordon. W dzisiejszym odcinku nie będę grał, lecz ze mną są Szymku i Kilegia.
I...
Mikilegia skacze! Gdzie ta dziura? Jeb.
<laughs> A, nie trafiłeś. Tutaj była. Patrz, zamarzła.
No właśnie.
Będę komentował wszystkie rozmowy wasze, chociaż nie będę grał w Minecrafta dzisiaj.
Ty, creeper!
Zaczynaj.
Creeper za tobą! Uff.
Gdzie?
LOL, znalazłem takiego mini, mini czerwonego bucika w swoim pokoju.
Po co ci budzik?
Bucik, bucik, bucik.
To co ty, kurde, Mikołaj? Czerwone buty?
A nie wiem.
O kurde, creeper!
Do kota. Kota.
Ale fajnie.
Przecież to nie widać.
Lubię kota.
Fajnie na tym teksturpaku to wy... Fajnie na tym teksturpaku to wygląda. Okej. Ała, nie bij mnie. Nie bij... Ej! Ty, nie, nie, za, nie za, zabij mnie, bo mnie głód doskwiera. Bij mnie.
Tam jest Kripuś. Cześć, Kripuś.
Twój Bronek.
A, y, to Klip cztery Don to jest Wesoły Bronek. Y, obejrzyjcie sobie na YouTubie. Y, link do filmiku będzie podany w opisie.
Będzie, będzie mój, będzie mój, będzie mój kanał w opisie tam.
Y, fi-, link do będzie podany w opisie.
Ała.
I dobrze, Mikołaj, zaczynamy. Jak w poprzedniej serii Minecraft z nudów, jeśli ktoś oglądał, tak? Dobrze mówię?
Tak. Tak.
To będziemy...
Au.
Przepraszam. Przepraszam! To będziemy na początek robić...
Warto.
Nie, będziemy robić na początek e, szałasy z drabinkami.
No nie, no już nie kradnijmy buraczka, bo nas będą osądzać o kłamstwo, fałszerstwo i ty wisisz na drzewie jak y, jakiś noob, który jest X-rayowcem, ale spoko.
Ha!
Ale właśnie wykasowałem X-Raya, bo nie chciałam, wiesz, na swoim serwerze na X-Rayu. Sorry.
Ej, szkielet mnie bije, albo strzela. He, dlaczego on ma czerwone oczy? He, dlaczego on jest przezroczysty? He, dlaczego to jest szkielet?
Ty, mam pół serduszka, ale poza tym...
Kto chce kwiatka? Au. Au.
Ty weź, kop drewno.
Już nie mam kwiatka.
To tak to się
Gdzie wy jesteście? Hejo, tylko jeden.
Patrz, jak się drewno bije.
Uwaga, uwaga.
Gdzie wy jesteście?
Mam złą wiadomość. Poniedziałek.
Okej.
Zaczęcie roku szkolnego.
J J Joker nie żyje?
Maria. Szkoła.
J J Joker nie żyje? J J Joker nie żyje? Ty właśnie, on nie, on nie robi filmików, on sobie z ludzi jaja robi, rozumiesz to?
Okej. Jak wiecie,
Ale wiesz, wiesz jak on na tym zarabia, człowieku?
to się zaczyna.
O Jezu, jutrze szkoła, nie, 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 nie.
Dlaczego znowu niszczę drewno, a nic nie wypada?
To masz laga.
No, d- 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 d-
Kolego, jesteś zlagowany. Ja mam bardzo dużo drewna. Ty, orzesz ty...
Ej, przecież to jest serwer na dwie osoby.
No.
Mile
A jest nas trzech.
Ale tamten nie gra. Ten co, tak... Ee, ten wesoły Bronek nie gra. Ty, we, ty weź zmień nick na wesoły Bronek.
A? Jestem wesoły Bronek, zapytacie skąd się wziąłem.
Mam tysiąc biedronek!
Jestem wesoły Bronek.
Nie. Mam tysiąc biedronek.
Ja troluję wszystkich ludzi jak trollface. Tak to lubię. Ja robię domek. Ja robię...
O, chodź ja ci dam, chodź ja ci dam drewno.
Hej, hej.
Robię szała z dirtem. Robię szała z drewna.
Widziałem
Chodź ja ci dam drewno. Ej, gdzie ty jesteś? Przepraszam cię bardzo. O, tam jesteś. Ty, nie mam wgranego Race Minimap i ten. Kurczę, bym znalazł jakąś sawannę czy coś.
Biedronka.
Nie wiem, wgranego minimapy jestem fajny!
sto pięćdziesiąt dwa.
Dlaczego masz cukier z Biedronki?
Bitches!
O, żeż ty!
Landrynki.
Oj weź, Mikołaj, zbieraj moje rzeczy i ten, buduj drony.
Landrynki? Posłuchajcie, to moje landrynki.
O, landrynecki. Ty, czego to jest takie murzyńskie?
Nie moja.
O. Oddaj, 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 daj, postaw crafting i ogólnie.
Crafting? To masz crafting.
Oj, weź się... No, dobrze, proszę. Uuu, hu, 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 hu. Coś jest nie tak.
No wiem, są cztery crafting boxy, ale tak się czasem zdarza.
Nie. Bardzo zła rzecz.
Ej, ktoś, ktoś do mnie napisał na Skype'ie. Ej.
Do mnie też. E, słuchajcie ludzie, słuchajcie ludzie, robimy krótkie cięcie i wracamy po przerwie. Witam ludzie, witam po krótkiej przerwie i musimy szybko... <gasps> Świnia! Murzyńska! Ona się topi w, w ziemi!
Ona się topi w ziemi, a ty się topisz w mojej ręce.
Oj, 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 przepraszam. Ja się nie chciałam.
Nie bije się świnek. Ich to boli.
No dobrze.
Patrz, patrz, nadzwyczajna trzcina, aż na cztery klatki.
Przepraszam bardzo, ale to jest na trzy. Ale jak uważasz, że na cztery, no to nie chcecie...
Na cztery. To No patrz, mam cztery trzciny.
Nie chcecie... Ty, u mnie też na cztery jest tutaj. I widzę tutaj jeszcze. Ja mam sześć trzciny. I chodź posadzimy koło domku.
Okej, ale tam mamy domek. Ej, to masz, rzucam ci. Zrobię polskie.
Wymio- wymiotnąłeś!
Nie.
Du, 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 du. Ty, ale trzeba będzie jakiś ten...
Rzuć nie?
Wiesz, y, ogarnąć takie amerykańskie ten.
Amerykańskie zbrojki z diaksów na X-ray.
Dobra ludzie, tu zrobi, tutaj będziemy przy przyspieszonym tempie i
Tak. Ale lepiej. Dabi, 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 da, dabi, dubi, dabi, dabi,
widzimy się za chwilkę. Albo nie, nie będzie w przyspieszonym tempie. Bo on będzie cały czas gadał i to strasznie brzydko wyjdzie.
dubi, dubi, dubi.
Wyjdzie, wyjdzie, że on jest jakiś taki pośledzony, ale to jest prawda, ale...
Dobi, dubi, dabi, dabi, dubi, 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 dabi.
Yy,
Włącz przyspieszone tempo, ludzie tego chcą.
oni tylko chcą, czuję... O! Bardzo, do bardzo do fajnego filmiku. Będzie podany link w opisie. Jesteśmy po krótkiej przerwie już. Hop.
Ej, patrz, nasza chatka wygląda jak ta z Minecraftu z nudów. Z Minecraft. Aj!
Tom, tom, tom.
Boże! Rada!
Już po krótkiej przerwie zasadzone bambusy.
Tam się zwie.
Dobra, Kasper, już ci mówię. Obraził się, że już nie kończymy i wiesz. O, wielkie O E. I dobrze, już kończymy. Proszę Państwa, jeśli ktoś chce, to jest...
No daj nam skończyć, daj mi skończyć domek.
Dobrze, to jest profesjonalna farma bambusów i do skończenia domku pokażemy to w przyspieszonym tempie. Stój, Mikołaj, nie rób nic, nie rób nic, stój, stój w miejscu.
Chodź, chodź tutaj, ostatnie...
I kończy już, to są ostatnie sekundy. I kończymy nasz odcinek.
No chodź, ostatnie drewienko bijesz nam... Y, bijemy razem.
Ale już, dobra, wbij. Oj, czekaj.
No chodź, ale od tej strony.
No, ja, no widzę, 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 widzę. Wbij drewienko.
Bum.
I gol dla Polski. <laughs> Dobrze, proszę Państwa, kończymy film.
Tak, wiesz, mo można pomarzyć.
<laughs> No właśnie, <laughs> jeżeli prawda. Ej, tu drewno jest brzydkie. Yy, dobra, pożegnaj się, zakończę odcinek.
Do widzenia, nie ma gienia.
Cenia. Koniec.